Mój znajomy dostaje dwadzieścia pięć tysięcy złotych za jednego godzinnego Zooma, a ma takich w miesiącu osiem. Jakim cudem? Zajmuje się pozyskiwaniem dotacji dla firm, ale robi to w taki egzotyczny sposób. W poniedziałek rano robi godzinne spotkanie ze swoimi znajomymi pośrednikami. Opowiada im o dotacjach, które właśnie weszły na rynek. Pośrednicy obdzwaniali swoich klientów i do końca dnia wysyłali mu listę zainteresowanych. Zawsze było ich sporo, bo kto nie chce darmowych paru milionów, prawda? Kolega we wtorek rano brał tą listę i szedł na drugie spotkanie na Zoomie. Tym razem ze znajomymi księgowymi, którzy chcieli dorobić, pisząc wnioski. Dobrze się domyślasz. Cała jego robota polegała na zrobieniu dwóch godzinnych spotkań tygodniowo, a potem na przekazaniu kontaktów. I teraz najlepsze. Gość brał trzy procent od każdej pozyskanej dotacji. jeden procent szedł dla pośrednika, drugi szedł dla księgowego, a trzeci zostawał u niego w kieszeni. Te dotacje szły w dziesiątki milionów złotych, więc on zarabiał na czysto jakieś dwieście tysięcy złotych miesięcznie. Za taką kasę warto przecierpieć dwa Zoomy w tygodniu, no nie? A ty dalej myślisz, że w Polsce to nie da się zarabiać?